Cześć, witajcie w nowym vlogu, w którym pokażę Wam kilka wiosennych nowości marki Cellbes. Ale oczywiście będą to takie wzory, kolory i fasony, które ja lubię najbardziej i które będą pasowały zarówno do dziewczyny w rozmiarze trzydzieści sześć, jak i czterdzieści dwa bądź większym. Bo jak wiecie, w marce Cellbes właśnie to jest najlepsze, że jest pełna rozmiarówka i każda dziewczyna w każdym rozmiarze znajdzie tam coś dokładnie dla siebie. Na początek pokażę Wam piękną, naprawdę piękną lnianą koszulę, błękitną, taką wymarzoną. Być może którejś z Was się spodoba. Pokażę ją na trzy sposoby i zainspiruję do stworzenia podobnych stylizacji w domu. Jeśli ten vlog będzie się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Zaczynamy! Na początek koszula, która skradła moje serce od pierwszego wejrzenia. Jeśli śledzicie mnie już od jakiegoś czasu, wiecie doskonale, że dla mnie moda równa się wygoda. I ta koszula oprócz pięknego koloru sprawia, że czuję się w niej swobodnie. Koszulę zestawiłam z granatowymi bermudami, łącząc styl sportowy z nutką elegancji. Do takiego zestawu pasować będą mokasyny, baletki, trampki czy buty sportowe, ale nie widzę przeszkód, by lnianą koszulę połączyć z eleganckimi spodniami w kant w kolorze śmietankowym i szpilkami w kolorze cielistym, które na pewno macie w swojej szafie. Spodnie mają dość wysoki stan, ale są bardzo wygodne w noszeniu. Elegancji dodaje złoty łańcuch na szyi. Ponieważ jestem wielką fanką łączenia bieli z kolorem niebieskim, założyłam ulubioną białą kurtkę jeansową i wąskie białe jeansy. Jak widzicie, niebieska koszula też świetnie prezentuje się w tym zestawie. Kropką nad i są mokasyny oraz pasek w kolorze karmelowym. Koszula zapinana jest na całej długości na drewniane guziki ze stójką z przodu i dekoltem w serek. Wielokrotnie już podkreślałam, że biała kurtka jeansowa świetnie zda egzamin wiosną, na przykład zamiast trencza. Czas na cienki wiosenny kardigan w ulubionym kolorze, który również zestawiłam z bielą. Tak, to są te same białe dżinsy z poprzedniej stylizacji, ale tym razem z białym podkoszulkiem. Kluczowy jest tutaj pasek w kontrastowym kolorze, bo przełamuje cały biały zestaw oraz karmelowe mokasyny. Kolor kardiganu świetnie współgra ze złotą biżuterią. Zwróćcie jeszcze uwagę na to, że białe dżinsy są na mnie nieco za długie, a to dlatego, że można zamówić je w dwóch długościach nogawek, siedemdziesiąt osiem lub osiemdziesiąt trzy centymetry. Przy moim wzroście metr siedemdziesiąt pięć chyba lepsza byłaby krótsza długość. No cóż, jednak nie mam aż tak długich nóg, jak myślałam. Ten sam kardigan można nosić oczywiście z dżinsami, a te, które mam na sobie, goszczą w mojej szafie już od wielu, wielu miesięcy i bardzo je lubię, bo świetnie dopasowują się do sylwetki. Do dżinsów i swetra dopasowałam dwa topy w białym i czarnym kolorze. To akurat bardzo praktyczne rozwiązanie, bo topy dostępne są w dwupakach.
I kolejna mała zmiana. Top i dżinsy zostają z poprzedniego zestawu, a ja wskakuję w marynarkę w stylu wojskowym, do której dopasowałam jasne botki. Marynarkę ozdabiają naramienniki i duże kieszenie. Dostępna jest też w kolorze czarnym, ale ja jednak preferuję kolor kaki. Rękawy mają możliwość podpięcia, co jest bardzo praktycznym rozwiązaniem, szczególnie latem. Marynarka uszyta jest z miękkiej wiskozy, a żeby nadać jej kształtu, można ściągnąć ją w pasie. Ja jednak będę nosić ją luźno do topu czy do podkoszulka. Do marynarki będą pasowały także spodnie bermudy z pierwszej stylizacji. Bo jak już zauważyliście, dzisiejszymi ubraniami żonglowałam i chciałam udowodnić, że za pomocą kilku ubrań da się stworzyć wiele zestawów. Wybrałam takie ubrania, które można nosić przez wiele sezonów, bo ich klasyczne wzory i kolory nie wyjdą przecież z mody. Wszystkie ubrania podlinkowałam pod vlogiem. Tam też znajdziecie kod rabatowy i rozmiary, które miałam dzisiaj na sobie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z nowymi vlogami. A na koniec szybki przegląd wszystkich stylizacji.